Wow, okej, przyjechałam przed chwilą do domu, oglądam sobie odcinek i taka dziewczyna zrobiła taką kanapkę. Jak ładnie ta kanapka wygląda, ona wygląda tak pysznie, że ja zabieram was teraz do Lidla i idziemy, spróbujemy zrobić tą kanapkę. Okej, byłam już w dwóch sklepach spożywczych i nigdzie nie ma awokado, a awokado to jest główny składnik tej kanapki, więc idę jeszcze do jednego, może tam będzie. Oh my god, już chciałam się poddawać i patrzcie. Okej, więc tak wyglądają moje zakupy. Będziemy potrzebować jajka, pomidor, awokado i limonkę. I nie było boczków, więc wzięłam szynkę, ale ją podsmażę i chyba będzie dobre. Dobra, więc to potrzebujemy, let's go. I chleb, oh my gosh, chleb. I będziemy robić grzanki takie, do pieca go włożę na chwilę. Okej, więc to pierwszy raz mam do czynienia z awokado. Nie wiem za bardzo, co ja robię, ale dobra. <laughs> Potrzebuję ostrzejszy nóż. Ja muszę zrobić guacamole, dodam do tego, jak to się nazywa, pomidor, cebula, trochę czosnku, sól i pieprz. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwszy raz robię guacamole, więc nie wiem w ogóle. Fuck. To się chyba tak otwiera. Okej. Czekajcie. Dobra, zostawimy tamtą część. Teraz wyskubiemy to. Okej, to było trudniejsze, niż myślałam. Ja nie wiem, to nie wygląda dobrze. To chyba jest niedojrzałe awokado, bo było twarde i nie jest zielone. Robimy teraz próbę smaku. Już wszyscy mi piszą, że to jest niedojrzałe, więc wiem. Okej, posmakuję. O, smakuje trochę jak ogórek z pieprzem, bo ja dodałam za dużo pieprzu. Okej, tak wyglądają te skończone kanapki. A więc mamy bacon, to jest niby bacon, potem jest jajko, pomidor, awokado, majonez, sól, pieprz i trochę cebuli. Let's try this bitch, bo tu było dosyć dużo pracy jak na kanapkę. Mam nadzieję, że będzie bardzo, bardzo, bardzo dobra. Okej, here we go. O matko, trudno jest to chwycić.
Sorry, to mój kot. Dobra. Bardzo. Uuu, okej, to jajko. Bardzo dobra, ale dużo przygotowań jak na kanapkę. Raz na. Dobra, okej, dobra, ten boczek też jednak. Dobra, ja polecam, ale dużo pieprzenia się było z tą kanapką.